Siema widzowie! Sorry, że nie nagrywałem, ale dzisiaj zagramy sobie w Intruda. Gra, która w ogóle nigdy nie grałem, ale pewnie chcecie, żebym nagrał. A więc nagrywam, bo nie wiem, czy będziecie w ogóle chcieli. Nie wiem. Który wybierzesz, gra pojedyncza, multiplayer. Tak kompletnie wygrałem tylko raz i trochę wiem już, jak to robić, tylko <laughs> nie wiem wszystkiego i to jest minus. Gra pojedyncza, która wybierasz. <laughs> Umiecie tak? Klikać? Czekajcie. Co? A, gra się zaraz zaczyna. Co ja kurde robię? Loading. Na co się tutaj gapi? Dom. Łatwy. Ja nie umiem to w ogóle prawie grać, więc ten. Idę na łatwy.
Case 2. Intruders.
Czemu to są lagi? Czekajcie. Podnieść telefon? Nie chcę. A, już jest. Kurde, wszystko się załadowało. Nie od razu. Resetowanie. Prawie. No szybciej, myślisz, że mam czas? On już idzie. On jest na kamerze jeden, już widzę go. Dzwonił telefon? Nie. Pobiegł. Pobiegł. Gdzie on jest? Nie, proszę. Proszę. Nie, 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 nie. Cicho bądź. Cicho. No, cicho, proszę cię, bo jeszcze zginę.
Pamiętam, że chyba się tutaj chowa. Co to jest? Mogę nie robić tego? O, to tu jest. Chcesz piwo? Nie no, co ja gadam. Kaka? Poszedł sobie. Poszedł sobie. Jest! Jest! Szybko do piwnicy! Nie, telefon pewnie będzie dzwonił. Jak ja wejdę w kamerę, już będzie dzwonił. Czemu go nie ma? Czemu tu jest kamera zepsuta?
Jezu.
Widziałem. Wyłączaj! Jezus Maria, normalnie wkurza strasznie. On jest tutaj? Ty nie wiem, już się trochę zaczynam bać. Jest! Ej, nie będę na was, będę na ciebie patrzeć. To jest trochę jak FNAF. Możesz tego nie robić? Skupić telefon. On pewnie zaraz będzie na kamerze 6. Kamera 3. Kamera 1. On jest na kamerze 3. Kamera 3 jest. Jezus Mario. P, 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 P. Ja się chowam. P, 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 P. To się nadal nagrywa? Da się. P, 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 P. Nie, nie otworzę ci. Nie, nie otworzę ci.
Cześć. Jak się czujesz? Ach, dlaczego on mnie nie widział? Chyba to było dziwne. No kup telefon, musi dzwonić normalnie. Dobra, wyłącz to gówno, już nie chcę. Czy on pewnie jest już na drugim? On pewnie już jest na pierwszej kamerze. Dobra, jest na dworze. Kamera 1. Jest na kamerze 1. Szybko, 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 szybko. Ta gra chyba nie jest straszna. Nie wiem, nie boję się nawet. Czuję się, jakbym był w FNAFie, na serio. Czuję się, jakby to był jakiś... Czuję się, jakby to był ten nowy film z Five Nights at Freddy's. Widzieliście trailer? Napiszcie w komentarzach. Napiszcie w komentarzu, czy widzieliście trailer o FNAFie, tym nowym filmie. Bo ja szczerze nie widziałem, ale ten... Nie mam dość. On tu jest blisko pewnie. Ja go już będę raz... On będzie to już. Cześć? Nie ma go. On jest tutaj pewnie za rogiem. Za rogiem! Wiedziałem. Goście, ja cię widzę. Ty wyglądasz, jakbyś był pijany. Dobra! Nie, ty nie jesteś pijany, nie jesteś pijany. Nie jesteś pijany, jesteś mądry. Masz stąd... Jest, mam telefon głupi. Wygląda... Jeżeli on mi... Telefon, ten telefon, ten telefon. Jezu, jak już blisko mnie sypa. Siema. Ty chyba na serio nie masz... Ty chyba masz jakieś oczy zepsute, bo mnie nie widzisz. Essa, essa. Światełka? On jest pewnie na dworze. Kamera 1. Kamera 6. Kamera 9. Kamera 5. Czemu jest tutaj kamera 7? A, bo to jest energia. Dobra. Jezus Maria.
No. On pewnie teraz jest na kamerze 1. Kamera 6. Kamera 3. Jezu. Dawaj! No nie, proszę, dawaj szybko. No szybciej, ja już nie mam czasu. Nie, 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 nie. Szybko. Nie ma na kamerze 6, nie ma, nie ma go. To jesteśmy bezpieczni, jesteśmy bezpieczni.
The phone service has now been restored.
Huh?
Thank you for your patience. We can now start taking calls.
Co? To jest? A czemu nie mogę się ruszać? Policja? Wygrałeś. Intruz uciekł z tego. A, Intruz uciekł! Zostałeś wyrzucony z tej gry. Wygrałeś, ale Aha! Intruz jest dalej na wolności! Nie no, super! Super! Super normalnie, no! Policja najlepsza, no super! Super, na serio! Nie no, na serio się nie da policja, no! Nie możesz dojść, no! Kurde, Jezus Maryjo. A czy tutaj są jeszcze jakieś inne poziomy? Bo nie wiem, bo już ile my już to nagrywamy? Jezus, 11 minut nie wiedziałam. Gra pojedyncza, jak oczywiście, bo normalnie mam dość ludzi. Ludzie są źli. Aż mnie wkurzają mocno. Które wybierasz? Który wybierasz? Wybierzesz? Jak on wygląda, jakby on w ogóle nie miał kości. Nie, on wygląda, jakby to był nie, to było... On wygląda, jakby w ogóle on nie istniał. Mal. Czemu musisz tak wyglądać? Ja nie wiem dlaczego. Czemu? Ty musisz wyglądać jak... Ty on musi wyglądać jak jakieś, nie wiem. Mal single player. Jezu, jak ja nienawidzę, że on tak się na mnie patrzy. Włosy inaczej. Łatwo. Ja nie umiem grać w tą grę jeszcze tak całkowicie, więc nie wiem, jak to się gra.
Głosuj na tryb. Może w innym odcinku zrobimy tak, że będę robił ten. Że zrobię trudny na wszystkich, a wtedy ten ekstremalny.
And all attention. Your shift has begun. You will have to watch for any intruders until 7 in the morning. Here's the process for your job.
Dlaczegoś o 7.
1. Watch for any intruders on the cameras. And 2. If any breach is made to the building, call your nearest emergency service operator immediately.
No nie. Dobra. Jest o 6 kamerze. Nie, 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 nie. Już mam dość cię. Gdzie on poszedł? Gdzie ty? Gdzie on jest? Gdzie ty jesteś? No jest, on poszedł sobie. On poszedł sobie po prostu gdzieś indziej. Co to jest? Tutorial. Jest pierwsza. Ale może być już siódma. Co tu jest? Czemu tu jest alarm? Wyłączam to gówno stare. Gdzie on? Gdzie, gościu, gdzie ty? On chodzi po jakiś... Dobra, nie się nie śmiałem z ciebie, nie śmiałem się z ciebie, sorry, sorry. Sorry, sorry, ja się z ciebie nie śmiałem, sorry. Co to robi? Zobaczmy w tych głupich kamer, bo już nie wytrzymam. Nie chcę. On tu jest. On tu chodzi. Nie. Nie waż się. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Mogę tego nie robić? Czemu ja akurat muszę pracować? Kurde, kamery śmierdzące. Dobra, on jest na kamerze szóstej. Czemu to są trzy alarmy? Oni tak po prostu. Alarm! Przestań, bo normalnie zaraz. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Co to, co jest, co jest, co jest? Co się stało? Czemu? Co jest? Ja nie rozumiem. Coś tam wcisnąłem, ale nie wiem, co to robi. Ja się chowam. Ja się chowam. Chowam się. Nie widzisz mnie. Nie widzicie mnie, ja się chowam. Nie chcę. Ja nie wiem, jak tutaj się. Czemu to światło się nie. Co jest? No nie wiem, o co chodzi z tym światłem. Halo. Halo, ja nie wiem, o co chodzi z tym światłem. Czemu się nie... Czemu prądu nie ma? Nie wiem, ja tam wsadziłem jakieś baterie i nic to nie działa. Ja nie wiem, o co chodzi. Nie chcę tego robić. Czwarta. Mogę skończyć już tą pracę? Jeszcze alarm. Jest jeszcze alarm musi. Czemu ile? Jak ja mam pozbyć się tego lęku? Co to jest? Co to jest? Intruz cię znalazł. Nie wiem, widzowie. Widzowie, ja nie wiem, o co chodzi.
Ja nie wiem dlaczego. Dlaczego i dlaczego światło nie działało? Napiszcie mi w komentarzach, bo ja nie rozumiem. Wytłumaczcie mi to, bo ja w ogóle nie rozumiem. To chyba koniec tego filmiku. Widzimy się w następnym wideo. No, miłego dnia. Jezu, dobra. No ty głupi alarm.